Kasa fiskalna Farex Pro trzysta. Pokażemy w dzisiejszym filmie, jak prawidłowo podłączyć kasę do internetu za pośrednictwem bezprzewodowego Wi-Fi. Wejdźmy w menu naszej kasy. Strzałeczkami wyszukajmy pozycję numer trzy ustawienia. Zatwierdźmy. Wyszukajmy teraz połączenia bezprzewodowe. Jest to pozycja numer szesnaście. Zatwierdźmy. Kasa w tym momencie wyszukuje wszystkie dostępne dookoła nas sieci. Proszę zobaczyć, jest tutaj ich kilka. Na potrzeby naszego filmu wybierzemy sobie, y, sieć o nazwie A B. Kasa prosi nas teraz o wpisanie hasła. Proszę zobaczyć, że hasło wpisujemy tak jak na starych telefonach. Jeżeli chcemy, y, wybrać małą literkę, przyciskamy Shift. Mamy dostęp teraz do małych literek. Jeżeli się pomylimy, klawiszem kasownik możemy anulować literkę wprowadzoną. Na potrzeby naszego filmu wprowadźmy sobie hasło do sieci A B. Jest to hasło, które składa się z samych cyferek. Są to cyferki od jeden do ośmiu. Oj, przejechałem. Może łatwiej będzie mi wybranie tej cyferki i skasowanie. Jeszcze raz wybranie. Mamy już pełne hasło. Zatwierdzamy klawiszem OK. Kasa w tym momencie łączy się z naszą siecią Wi-Fi. Chwilę to potrwa. Trwa łączenie. Proszę pamiętać, że małe litery i duże litery mają znaczenie w naszym haśle. Proszę zobaczyć, kasa poprawnie połączyła się i zapamiętała naszą sieć o nazwie A B.